Dobry wieczór.
Cześć widzowie. <laughs> Chodź, Sebastian.
No. Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Nie ma mikrofonów, nie ma czasu na takie rzeczy. To będzie taki odcinek techniczny, bardziej o, światło zgasło. Jestem u Jarka, takiego gościcińskiego magika. Elektroniki też. Zakupiłem radio z AliExpress. Nie jest to żadna współpraca. Nie będę nawet mówił o firmach i tak dalej, żeby nie było zarzutów w tej kwestii. Chodziło o to, że było dwudinowe, takie kolorowe. To jest nic innego jak taki po prostu tablecik dopasowany do konkretnego modelu. To jest właśnie do W6 906, <laughs> czyli do tego Sprintera. Natomiast zaraz po odpakowaniu ja próbowałem to podłączyć, no i nie działa. Ja sprawdzałem przewody, te żółty, czarny, te wszystkie, które powinny być plusowe i minusowe, z kostką ISO oryginalną od Mercedesa, jednak tam żadnej reakcji nie było. No to właśnie dlatego jestem u Jarka. Wiązka kabli. Są tutaj dwie kostki. Ta standardowo właśnie wpina się w kostki od radia w tym samochodzie. Tu jest taka inna kostka, nie wiem do czego. I ona nie znajdzie zastosowania u mnie akurat. Natomiast to, co tutaj jest, to gniazdo. No to to jest właśnie ta wtyczka, co Jarek masz w prawej ręce. Ta czarna tutaj, taka. No i tam powinno być zasilanie. Za chwilę zobaczymy, czy uda się to odpalić. Jeśli chodzi o Mietka, to był ponad tydzień czasu mechanika. Tak jak wspominałem, z tą maglownicą, tam jeszcze doszły jakieś końcówki drążków, geometria, inne rzeczy, jeszcze sprzęgiełko od sprężarki klimatyzacji się posypało, także to wszystko zostało zrobione pod wyjazd. Ale gdzie ja pojadę? Ja zapowiadałem Włochy, ale zastanawiam się, czy może inny kierunek. Tego radia wczoraj nie udało się zamontować, to znaczy zamontować to i udałoby się. Tyle, że kupiłem niesprawne i znowu zaś roboty trzeba to wysyłać z powrotem do nadawcy. A dzisiaj jesteśmy na złomowisku, żeby dorwać kilka rzeczy, które przydałyby się do Sprintera. A już wcześniej z Jarkiem gadałem na temat bagażnika dachowego. No i może coś uda się tutaj takiego znaleźć. Może będzie jakieś busidło i coś, co będzie można przerobić.
Widły ze sztaplarki.
Tak, taki pewien pomysł w głowie jest. Lubię takie miejsca, bo w tym całym złomie, w tym całym śmietnisku jest szansa dorwać jakąś perełkę. Chociaż motocykli takich jak jakieś WS-ki czy coś, to już tutaj od dawna nie przewożą. Ale może właśnie coś, co przyda się do Sprintera. Dobra, my się rozdzielimy. Ja idę w prawą alejkę, Jarek w lewą. I za chwilę się spotykamy, kto co fajnego dorwał. Tylko uważaj na sztaplarę.
Tak ogólnie to już się zapytałem i szkoda, bo nie ma żadnego sprintera na placu. Tak rzadko się psują. <laughs> Potrzebuję tą lampę, prawy tył, która jest zbita. I tu by pewnie parę groszy tylko kosztowała, a no nową kupować to drogie rzeczy na ten moment. Ale trzeba poczekać, może jeszcze się trafi coś. Znalazł coś?
Panie. Są lepsze samochody jak u nas na osiedlu.
Jest. Tam na tą górkę?
No.
Tam mi się wydaje, że nie można już włazić za bardzo.
Aha.
Chociaż nie, można, można. Z drugiej strony. Tam już są takie bardziej przemielone rzeczy. Tak ci powiem, jakichś starszych samochodów nie ma, nie?
Aha, to
Same takie te śmietniki współczesne już.
Opony z twojego Sprintera ktoś wyrzucił nawet.
<laughs> No. Ty albo może tak przetrzepiemy, wiesz, pod siedzeniami jakieś drobniaki.
No jakąś dnióweczkę by trzeba było zrobić.
O. Ci powiem. Albo jakąś obrączkę pogubioną.
I wiesz, co bym potrzebował?
Co byś potrzebował?
Patrzę tutaj na tą tylną ośkę.
No.
O, butla z gazem.
Ale do czego? Do kangura?
Do kangura.
Ty, on nie <laughs> jest taki zardzewiały wcale.
Nie jest zardzewiały, panie, to nie jest Mercedes.
A, bo to jest kangur. Ja tak spojrzałem bokiem, myślałem, że to jakieś cinquecento.
Butla z gazem.
Ja tędy szedłem, ale ja szukam jakichś foteli takich, które by mi się nadały do stara, bez kitu, nie? Tak, żeby tutaj chcieli, że wiesz, 20 zł na czteropaka, to bym wziął dwa fotele.
No, się pozbył po prostu, się wiesz, oni by się pozbyli, ale...
No, no. Nie jakieś skóry tam od Audi, tylko po prostu jakiegoś tam normalnego wozidełka. No, jest i bus. Co prawda pojebus. <laughs> Ale tutaj nie będzie chyba żadnego bagażnika dachowego.
Wyklepie leciutko, polerka i pojedzie.
Dobra, jeszcze polatało. Znajomy ma takiego Ducato. To by mógłby sobie jakieś graty z niego tutaj dobrać. Ale chyba tutaj za wiele by nie było. Blacharka to jest tragedia, nie? Tutaj. O, zobaczymy, może budowlańcy jakieś narzędzia zostawili.
W zestawie, w komplecie.
A Jarek wszystko zauważy. Faktycznie jest tutaj na zapasie koło z oponką, która jest tutaj jeszcze z frędzlami.
Nóweczka.
Nóweczka sztuka. I by tak znalazł.
Zapas nawet. Te samochody się nie psują.
Peugeotik to jest. Proszę ja ciebie. Coś tu jeszcze ciekawego? Może, o, Peugeot może ma jakiś fajny fotel. Nie, bo tu pobite szyby mają, to jest tragedia.
Ale zobacz, ktoś wymienia nawet tarczę, zobacz.
No, tarczki jeszcze grube, ile mięsa.
No.
Dobra, jakiś motor jest. <laughs> Skuter, co prawda.
Ale...
O, Vito stary stoi.
Gdzie? Gdzie?
Tam, czerwone.
O, to chyba było tam wcześniej, ale idziemy zobaczyć. Chociaż ja do 639 to może bym coś tam wziął, ale mam na niego klienta w sobotę. O, jest i legendarne Passerati 1.9 Turbo Direct Injection. I takie fotele ja bym chciał, proszę ja ciebie. Takie fotele zwykłe, pasatowe ja bym chciał. Tylko kurde, pewnie mokre i pobite te szyby. Ajej, co tu jest? Co tu jest? Co tam jest? Jakaś blokada to była chyba. Tak? Tak, jakaś blokada skrzyni czy coś. A po co taka symbolika tutaj? Że to ma być kasowane od razu? Chyba o to chodzi. To jest C czy to jest... E. To jest okular, ale to jest chyba ten nowszy, tak. Czy nie? A nie wiem już sam. Tu by były fajne fotele, jakieś kremowe. Skóra. Baja. Jest tu jakieś Ducato. Coś tam z trojaczków. O, jedzie Passat. Skończyć na śmietniku historii. No, tutaj trochę więcej tych różnych skuterków. Ale nie ma nic starego. Nie ma nic z epoki minionej. Takie tutaj plastikowe pierdzi pędy mnie nie interesuje. Nawet jakby trafiło coś takiego na złom, to by się za długo nie ostało. Obojętnie w jakim stanie, czy to WSK, WFMK, SHLK i inne tego typu rzuty, to chwila i tego nie ma. Gdzie ty jesteś?
Ja tu patrzę.
A co tam jest?
Nissan. I nawet patrzę, czy...
Mikrus.
Oponka. No zobacz. Lepsza opona jak w BM jest chyba.
Nie przesadzajmy. No tak sobie gadamy właśnie, że dzisiaj wszystko takiej wartości już nie ma co kiedyś. I jest jakieś auto, które ma zamontowane nowsze głośniki. No to kiedyś to się chowało po szafach o to, żeby było na później. No i Jarek właśnie ma nakitrane po szafach stare głośniki.
Pięciu. Ale jak sobie pokazać, jak przypierdoli, jak to już będzie wyglądało po przypierdoleniu.
O, to taka fajna współczesna choinka. Zobaczcie, tak wkomponowane bombki w postaci felg. Idealnie wpasowujące się w jakieś stalowe pręty. Taka architektura współczesna. No faktycznie, z czegoś takiego kampera zbudować.
Mercedes jest?
Powierzchnia tutaj jest metrów, co? I to jest Mercedes, tak? Ten kaczka? Nie. Ale to jest smietek. To był jakiś chyba gastronomiczny czy coś takiego. Wejdziemy, zobaczymy.
Rybny. Sklep rybny. No ale żeby od razu szyby wybijać.
Kto to widział, nie?
Niemiec płaka jak sprzedało.
No. Idziemy obczaić ze środka.
O, jest elektryka.
Instalacja była elektryczna, ty, ale tu jest miejsce. To by był kamper jak ta lala. Teraz faktycznie, nie? Sprzedawali chyba jakieś
Tak. Sklep jakiś.
sklep rybny obwoźny. Tam ile tego wszystkiego.
Wieża Sprotka. Wam jeszcze. Wam Gdynia.
Tutaj tych maszyn jest. Z wulkanizacji nawet. Agregaty, kompresory. Wszystko ląduje na złomie.
Silniki, maszyny.
I nawet paleciak taki fajny elektryczny. Jest. To śruby, łofest.
Śruby, nakręteczki.
A co tu? Tu jakieś od pieców. Jakieś kratki kanalizacyjne i inne rzuty. Beczki, nie beczki. Ale bagażników nie widać. Nie widać, panie.
To do zegarka jakiegoś.
<laughs> Ruskiego. Taka fajna żaba. 8 ton. To całego Stara 266 by w górę wzięło. Grubo. No tak, Jarek mówi, mamy to, co nam się przyda. Wózeczek i w miasto na poszukiwania prawdziwego złota.
I w miasto.
Puszki aluminiowe itp. Itd. Czekaj, daj spiłuję trochę.
Kochane, chcecie, zapisujcie się już na paznokcie, na pazurki.
Tam słońce, a tu odbija od budynku i jest tak fajnie cieplutko. Ale nic, szukamy dalej skarbów. Ale myślę, że kwestia...
Największy skarb przyjechał teraz.
O, Volkswagen. Ale myślę, że nie znajdziemy żadnego bagażnika, bo no nie ma nic takiego tutaj. Chyba że pójdę się zapytać pracownika. Może gdzieś mają odłożone takie inne rzeczy.
Kierunek Bojano.
Jesteśmy.
Są nazad, wszystko pomarzłe, tylko BMK jest odtajana. Z fareleczką będziemy grzać, co prawda jest webasto, ale szkoda paliwa. Trzeba będzie zamontować w Witolcu przetwornicę, którą dostałem i mam ją tutaj w Sprinterze. I po prostu jutro klient przyjeżdża po Vito, to niech ma sobie 230. Przy okazji zobaczcie, nowe dywaniki, takie czarne, bo tamte były takie, wiecie, już mocno zniszczone. O, i tu moja skrytka. Co tu będzie? Co tam jest? Jest przetwornica. Też trzeba porządek zrobić z kablami. Odpaliłem tą lodownię. Vito bardzo długo stało, niejeżdżone. Sprinter na dachu też oszroniony, ale chodzi Webasto, za chwilę będzie ciepło. A ja szukam tylko wkrętareczki, żeby zamontować tą przetwornicę.
Kurwa, tu już napierdzielone syka.
Jak myślisz, gdzie damy tą przetwornicę? W którym miejscu?
Czekaj, Sebastian, bo z tego zimna mi się trzęsą palce.
Webasto nam tu grzeje podczas prac remontowych. O, światełko. I jest zamontowana przetwornica. Jest tyle miejsca, żeby móc lać paliwo. I teraz jeszcze szybki test, czy to działa. W sumie co ma nie działać? No i działa.
Bardzo dobra robota.
Very good job. No jakby ktoś uwagi nie zwracał, to właśnie tu jest porównanie. Tak wyglądały te dywaniki. Zużyte, poprzedzierane, no i takie nowiutkie, czarniutkie. Od razu plus. I na święta dostanę nowe pokrowce na siedzenia. No i w przyszłości dam jeszcze obszyć kierownicę. No i radio 2 DIN, które przyjdzie. Nowe? Nie, tu będzie zwrot kasy.
Kto go tu postawił? Nauczą się parkować w garażu.
Się nauczę w końcu. O, Witolec odśnieżony. Muszę rano po niego przyjechać i jeszcze przygotować dla nowego właściciela. Chciałem go dzisiaj wyprzątać, ale jak to jest 0,0 niby, ale to już idzie mróz, bo to czuć, jak ciągnie po rajtuzach. Dobra, gościu, skręcam.
Słońce zachodzi. Warto sobie włączyć nagrywanie, bo to no przyjemnie, jak słońce jest. Tam już jest tunel gotowy.
To nie ma komu kopać.
Pod szóstką. Albo akurat tą inwestycję musi wykonać PKP.
Mhm.
I jak widać się nie śpieszy. Albo będą czekać do kolejnych wyborów tutaj, jak to się mówi,
Samorządowy.
samorządowych, tak. No to jedziemy. Dużo roboty jeszcze przez ten weekend, bo trzeba ohandlować Mieczysława, zwanego potocznie jak?
Witolcem.
Tak jest. Powiedz mi, Jarku, dobra rada. Czy jechać na Włochy, czy jechać gdzieś na Chorwację?
Jechać tam, gdzie ciepło.
No a jeżeli to będzie różnica 2-3 stopni, no bo od 28 do 14 stycznia, proszę ja Ciebie, to mam w sumie 17 dni. I tylko pytanie, czy Włochy w większej ekipie, czy troszkę może ciekawszy kierunek jednak? Ta Chorwacja to, bo jak patrzę na te plaże, na tych Włoszech, to tak Bałtyk ładniejszy.
Bałtyk ładniejszy.
Dużo.
No to sprawdzone, już w Chorwacji byłeś.
No. Chorwacja stąd to jakieś 1450 km do Rijeki, a Włochy, żeby tam było ładniej, ciepło, gdzieś tam te południowe krańce, to bym chyba musiał z 3000 km nadrzucić, nie?
No.
Oj, trzeba grzanie zmniejszyć, bo aż się dupa smaży. Jarka odwiozłem i teraz muszę lecieć na Redę. Zapakowaną paczkę już mam ze zwrotem, bo trzeba się pozbyć tego radia, bo mnie normalnie nabili w butelkę. Zanim jednak pojadę wysyłać te paczki, te wszystkie inne pierdoły, to trzeba coś zjeść. I odwiedzę nowy bar w Wejherowie, Bar PRL. Podobno pyszne, bardzo tanie żarcie. I idę wysyłać chińskie radyjko zapakowane w worek na śmieci, co jest bardzo wymowne przy okazji. Mam nadzieję, że nie będzie problemów z odsyłaniem i że kasa wróci z powrotem. I zamówię sobie coś lepszego ewentualnie. A w Auchan porobili w Rumi takie wiaty. Można parkować nie tylko pod chmurką. Auchan. I ja tutaj idę też przy okazji dobrać sobie jakieś rzeczy do kamperka na wyjazd. No i udało się, paczka nadana, a pani w kiosku wyglądała jak piosenkarka z Modern Talking. Ile tych świątecznych ozdób. Niby tego nie lubię, ale jak już w takim sklepie jestem, to to ma swój klimat.
<laughs> Jedną patelnię i teraz sobie wybieraj, gościu. <laughs> Ile tego jest? No, kupiłem taką kamerkę. Najtańsza jaka była, 39,99. Ale taki rejestrator się przyda. Patrząc na to, co się wyrabia na drogach, to żałuję, że dopiero teraz. Bo miałbym tyle ciekawych materiałów, co na drogach się wyrabia. I odjeżdża siną dal. Okej, Vito pojechało do Legnicy. Za chwilę odbiorę od Gosi prezent. Pokrowce na siedzenia i zrobi się tutaj w samochodzie jeszcze, jeszcze ładniej. Mam tą magiczną gąbkę do czyszczenia plastików i będę musiał jej użyć. I wtedy zrobi się już naprawdę tak, jakbym chciał. Dostałem info, że miśki stoją i suszą. Nie tutaj z CB Radiem. Dlatego kurde jadę sobie teraz przepisowo całkowicie najbardziej jak się da. Wykrywacz się ładuje, a ja sobie podjechałem na myjnię umyć trochę Sprintera, bo zauważyłem już rdzawe ślady, także Mercedes nie zaskakuje. Jest to, czego można było się spodziewać. Czyli takie brzydkie fragmenty się pojawiają, chociaż tutaj tego za wiele nie ma. Gorzej jest z drugiej strony. A już się zaczęło sypanie solą, syf. No i to takie brudne to, ale to wiadomo. Krawędzie, doły drzwi, to będzie co roku gdzieś tam sztukowane smarkami. Ważne, żeby nie dopilnować, żeby się nie porobiły dziury. I co, jest lepiej? Jest lepiej? No zdecydowanie. No. I te osady też poschodziły, no ale wiadomo, no, na wiosnę trzeba będzie to zrobić porządniej.
No, słoneczko świeci, naprawdę jest przyjemnie, ale za szybą samochodu, bo tak mnie tam przewiało. Nie wiem, być może tam na tej myjni taki zrobił się przeciąg. Jeszcze nie zdążyłem sprawdzić, jak wygląda sytuacja na Bałtyku, do którego chciałbym dzisiaj jeszcze pojechać. Ciekawe, czy solar ładuje. Niby słońce jakieś tam jest, ale czy to słońce ma jakąś moc? Jest i paczucha. A to jest w sumie prezent od Gosi. I co, mam teraz już go otwierać? Teraz już mam go otwierać? <laughs> No to otwieramy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za chwilę na samochodzie, który pójdę też wygłuszać drzwi, bo nie jadę poszukiwać z tego jednego prostego względu. Jest straszny sztorm na Bałtyku. A takie pokrowce teraz są, o, a zaraz ich nie będzie, bo nowe będą, o. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wyglądają oryginalne tapicerki, te fotele. Bardzo ładne, niezniszczone. Tutaj jest trochę brudne, co prawda zakurzone, ale to by bez problemu doprał. Totalnie nieponiszczony ten materiał, ale z tego co widziałem poprzednio, jak zaczynałem rozbierać fotel kierowcy, to tam było źle. Ten fotel wygląda tak. I można by powiedzieć, że jak po jakimś potopie, jak po powodzi, ale to nieprawda. To jest kurz, który przeniknął przez te pokrowce. Fotele same w sobie są bardzo zadbane, poza tym fragmentem, który się wypruł. I to jest typowe przy wsiadaniu, wysiadaniu. Takie rzeczy się dzieją. I ja to sam sobie zszyję. Najmocniej, najładniej jak się da. I będziemy to prać czym? Firanką, Gosia mówi. A jeszcze ten taki ficzerek, którego nawet nie wiedziałem, że coś takiego tutaj jest. Cup holderki dwa dodatkowe, bo tutaj są. Tutaj. Nie, tu nie. A tu rozwaliłem plastiki przy demontażu tego radia. Życie. Woda się grzeje, żeby ciepłą wodą móc czyścić tapicery.
Prace jeszcze trwają. Generalnie no uważam, że no świetnie wyglądają. Te fotele są jak nowe, poza tym fragmentem, który zrobiłem. Może nie jest dobrze, ale przynajmniej było tanio i szybko. Jeszcze magicznymi gąbeczkami wyczyszczone tapicery i tutaj jeszcze troszkę poczyszczę. No i gumy się pobrudziły, ale za chwilę zobaczycie już taki efekt finalny, efekt końcowy, no czyszczenia auta. Tu jeszcze te gąbeczki były użyte do czyszczenia plastików. No jest dużo lepiej niż było. Ja jestem dzisiaj niezmiernie zaskoczony tymi fotelami, bo spodziewałem się takich zajazdów jakby po budowlańce w takim busie, a tu okazuje się, że jest naprawdę cacy. Tutaj co było brzydkie, to zostało naprawione. W kamerze to wygląda, jakby tutaj było... Jest to troszkę inny odcień jakby w kamerze. Tak jakby niedosuszone, ale jest inaczej. Tak poczyszczone, że żal teraz obłocone buty, te stare pokrowce na ziemię, żeby odstawić, zaparkować samochód. I na dzisiaj koniec robótek. Czyściutko, odpalam furtkę. I wideorejestratorek szpieguje każdy wasz krzywy, fałszywy ruch na drodze. Miejcie się na baczności. Sebastian Absztyfity Kultykiewicz, strażnik Jehowa <laughs> jest w miejscu. To auto wygląda jak $1 000 000 teraz. Wystarczyło trochę poczyścić, troszkę się pobawić. O nie, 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 tam na te piachy nie parkuję, bo znowu gnoju naniesę. No, podoba się to dla mnie. I jestem naprawdę tak zadowolony z tego, że klękajcie narody. Przy okazji to była ostatnia scena na dzisiaj. Odcinek się kończy, poszukiwań nie było. Ciężko byłoby to zrealizować, bo Bałtyk falował strasznie. Sprawdzałem na kamerkach. Jeszcze nie patrzyłem, jak sytuacja jutro. Jeżeli będzie spoko, to pojadę i to będzie w nowym odcinku. A być może następny odcinek to już będą Włochy lub Chorwacja, gdzie się wybieram. 17 dni wolnego i będzie taki wypadzik. Tymczasem, jeśli się podobało, to zróbcie to. Łapa w górę, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz i widzimy się w następnym odcineczku. Do zobaczenia, bajo!